Dwa lata temu nagrałem materiał, w którym omówiłem przemianę Marvina. Od osoby, która boi się własnego cienia, do magnata złodupca. Niejasna jest przeszłość naszego bohatera. Najbardziej zagadkowy jest los ojca Marvina i Jorna. Wiemy tyle, że zginął wskutek wypadku i Marvin zwyczajnie się za to obwinia. Jednak nie ta sytuacja sprawiła, że główny bohater przeszedł zmianę. Po utracie wszystkiego co ważne na wyspie Londram oraz w obliczu nieuchronnej inwazji orków, bracia postanawiają udać się w miejsce, które miało być nowym, bezpiecznym domem. Jednak wyspa Archolos wcale nie była winem i mlekiem płynąca pod dźwięk dobrej muzyki, zaś sam Marvin w przyszłości zmuszony będzie dokonać wielu wyborów, których następstw nie sposób było przewidzieć. Na domiar złego na wyspie aż roi się od typów spod ciemnej gwiazdy, którzy tylko czekali, aż trafi im się taki naiwniak w postaci Marvina. Poprzez swoje niedoświadczenie młodzieniec wykonywał pracę dla osób wątpliwych moralnie i nie zawsze był w stanie przewidzieć ich konsekwencje. Na Archolos, prócz Jorna, bliski miał być wuj Kurt, którego tak naprawdę Marvin wcale nie znał. Po zadomowieniu się na wyspie okazało się, że mieszkańcy niespecjalnie dobrze patrzą na nowo przybyłych. Na domiar złego bardzo szybko zostaje porwany chory Jorn, wówczas to Marvin zmuszony jest odszukać brata za wszelką cenę, nie bacząc na to, kogo poprosi o pomoc. Wówczas to Marvin wpada w wir politycznych intryg i staje się wyłącznie pionkiem w rękach większych graczy. Jedni szczerze pragnęli pomóc chłopakowi, zaś inni chcieli go tylko wykorzystać. Oczywiście mówimy osoby, które wpłynęły na przemianę Marvina pośrednio, jak i bezpośrednio. Po dotarciu na wyspę, bracia chcieli udać się do swojego wuja i u niego rozpocząć nowy etap w ich życiu. Jednak nie przewidywali, że Kurt rezydować będzie w biedniejszej części nawet nie miasta, a wioski. Sytuacja ta zaskoczyła najstarszego z rodziny, gdyż sam z trudem wiązał koniec z końcem i na domiar złego musiał się zająć dwójką bratanków. Gdyby tego było mało, to jeden został użądlony przez krwiopijcę, przez co dość szybko zachorował. Jak to mówią, z deszczu pod rynnę. Jednak mimo złej sytuacji finansowej postanawia pomóc Jornowi i Marvinowi. Wówczas to Kurt dostrzegł, że Jorn jest w posiadaniu pierścienia wodnego kręgu i przypomniał sobie, że Volker zbiera tego typu błyskotki. Będąc dość biedną osobą oraz fakt, że teraz musi utrzymać dwóch nowych lokatorów, postanowił współpracować z lichwiarzem. Poinformował go o pierścieniu bratanka, ale nie mógł przewidzieć, że Volker zabija członków wodnego kręgu oraz jaki los czeka Jorna. Kiedy starszy z braci poczuł się lepiej, to od razu wraz z młodszym postanowili okraść wuja i zrobić mały piknik. Niestety poprzez spożycie alkoholu Jorn poczuł się znów gorzej, więc Kurt polecił młodszemu z braci, aby udał się do Bodowina. W międzyczasie dochodzi do porwania Jorna. Od tego momentu zaczyna się stopniowa przemiana Marvina, którą zapoczątkował nieświadomie sam Kurt.
Skoro mowa o porwaniu Jorna, to nie sposób nie wspomnieć o porywaczach, Dużym Benie oraz Ivy, choć nią zajmiemy się nieco później. Wielkolud raczej stroni od ludzi, a jego jedyną rozrywką jest zabijanie kolejnych gladiatorów, którzy stawią mu czoła. Pewnego razu dostał zlecenie od lichwiarza, aby porwać człowieka, który to miał należeć do wodnego kręgu. Bena oczywiście nie interesowały szczegóły zadania, ani też z kim będzie brać w nim udział. Wystarczyło, że zleceniodawca dobrze płacił. Choć Ben jest poniekąd odpowiedzialny za śmierć Jorna, to nie wiedział, co czeka starszego z braci i szczerze, los Jorna mało go obchodził. Z racji, że podjął się tego zadania, to przyczynił się do śmierci Jorna i przemiany Marvina. Drugim z porywaczy, a w zasadzie porywaczką, jest tajemnicza Ivy, która w przeciwieństwie do Bena jest jedną z ludzi Volkera. Tajemnicza i nieprzewidywalna, jest oddana swojemu szefowi aż do pewnego czasu. Lichwiarz zleca jej, aby wraz z dużym Benem porwali pewną osobę, która może być powiązana z wodnym kręgiem. Ivy doskonale wiedziała, co stanie się z porwaną osobą, gdyż w przeciwieństwie do Bena, ta doskonale odnajdywała się w środowisku lichwiarza. Jej szef nauczył ją prawie wszystkiego tego, co sam potrafił. Z tego też powodu starał się, aby ta go nigdy nie zdradziła, gdyż mogłaby być dość problematycznym rywalem. Po porwaniu Jorna, Ivy wraz z drugim porywaczem udali się do przystani Łotrów, aby się zwyczajnie odprężyć. To tam Marvin ma okazję ją po raz pierwszy zobaczyć, zobaczyć, gdyż Ivy nie jest skora do rozmowy. Dopiero pokonanie dużego Bena sprawiło, że młodzieniec zaimponował jej swoimi umiejętnościami. Już wtedy zdawała sobie sprawę, że ktoś taki przydałby się Volkerowi. Podczas pierwszej rozmowy, którą sama inicjuje, sugeruje Marvinowi, że jego obecni pracodawcy go zwyczajnie wykorzystują, zaś Volker jest zdecydowanie bardziej wpływowy i może mu pomóc. W międzyczasie dochodzi do zamachu na Volkera. W śledztwie udział bierze Marvin, więc Ivy mu pomaga na polecenie lichwiarza. Trop prowadzi do Wilczego Leża, więc nasza dwójka udaje się tam w poszukiwaniu prawdziwego zamachowca. Okazuje się nim człowiek wodnego kręgu Jon. W czasie nieobecności Marvina Ivy nasyła na niego zbirów. Przewidywała najprawdopodobniej, że ten pozna prawdę o swoim bracie oraz to, gdzie się znajduje. Nie mogąc ryzykować, że ktoś inny dowie się o zaginionych ludziach, postanowiła pozbyć się Marvina, lecz bez skutku. Następnie pojawia się w kanałach, aby przekonać protagonistę do wspólnego zabicia Volkera. Ivy tym samym chce rękami Marvina pozbyć się lichwiarza, od którego nie mogła uciec. Kiedy Marvin odkrywa jej tajemnicę, ta nie ma wyboru i staje z nim do walki. Niewykluczone, że sama torturowała i mogła zabić Jorna.
Przyczyniłaś się do śmierci Jorna. Musisz za to zapłacić. Jesteś tak samo winna śmierci mojego brata jak lichwiarz. Zaprowadziłaś niewinnego i rannego człowieka na pewną śmierć. A później jeszcze wykorzystywałaś mnie do własnych celów. Gdy przestałem być potrzebny, próbowałaś mnie zabić. Zdechniesz w tych kanałach, tak samo jak twój szef.
Dawaj, pokaż, czy jesteś twardszy niż twój braciszek.
Ivy, jak mało kto, przyczyniła się do przemiany Marvina. Na domiar złego, do ostatniej chwili starała się nim manipulować. Według mnie jest ona najbardziej zepsutą osobą na całym Archolos, dlatego zasłużyła na osobny odcinek. Nie da się ukryć, że najbogatszy mieszkaniec wyspy musi być przy okazji niezłym gangsterem. Przez lata starał się zwiększać zarówno swoje bogactwo, jak i wpływy polityczne. Chciał zostać hegemonem na wyspie i wykreować taki świat, jaki sobie tylko wymarzył. Ku realizacji tego pomysłu zwerbował początkowo profesjonalnych najemników, lecz z czasem potrzebował coraz to większej grupy siepaczy. Plan lichwiarza mógł zaburzyć harmonię na wyspie, dlatego tajemnicza organizacja z Kesselem na czele postanowiła pokrzyżować mu plany. Porywając ludzi podejrzanych o współpracę z Wodnym Kręgiem, jak i samych członków, Volker był coraz bliższy zniszczenia organizacji. Dowiedziawszy się, że potencjalny wojownik Adanosa znajduje się w Silbach, zlecił Drżemu Benowi oraz swojej podwładnej Ivy porwanie Jorna. Po długich torturach brat Marvina umiera. Jednak lichwiarz nie zawraca sobie głowy, kim tak naprawdę są porywani ludzie. Jego głównym celem jest zlikwidowanie Wodnego Kręgu, który stoi mu na przeszkodzie do realizacji swoich planów. Tak oto żądza władzy doprowadziła do śmierci ostatniego bliskiego Marvinowi człowieka. Ta strata najbardziej popchała protagonistę w objęcia blizny. W taki oto sposób Volker nieświadomie przyczynił się do przemiany Marvina. Roderich i Lorenzo, dwaj przywódcy wpływowych gildii, choć pozostają w personalnym konflikcie, to jednak sprawa ich gildii jest najważniejsza. Zaraz po porwaniu Jorna, Marvin stara się odszukać brata i z tego powodu udaje się do przywódców tych dwóch frakcji. Postanawia przyłączyć się do którejś z gildii, aby wykorzystać wszystkie jej możliwości do odszukania Jorna. Choć zarówno Roderich, jak i Lorenzo starają się pomóc Marvinowi, to jednak nie zamierzają przekładać dobra swojej gildii nad dobro tylko jednego jej członka, nawet jeśli ten ma spore zasługi. A gdyby tego było mało, to zalewali Marvina kolejnymi zadaniami, przez co ten nie miał czasu na szukanie brata. Obaj przyczynili się do przemiany Marvina, chociaż nie bezpośrednio. Możliwe, że gdyby bohater miał nieco więcej czasu, to odszukałby Jorna i do narodzenia blizny nigdy by nie doszło. W końcu nastał czas na drogiego brata Marvina. Pewnie myślicie, co ten Jorn zrobił, że przyczynił się do przemiany protagonisty. Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, to musimy wrócić do pewnego dialogu z Coenem z Londram, w trakcie którego przyjaciel głównego bohatera wyjawia tajemnicę dotyczącą Jorna.
Swoją drogą, Jorn jest z tobą?
Jorn zaginął jakiś czas temu. Porwano go. Cały czas go szukam.
Przykro mi, stary. Chociaż jesteś pewien, że go porwano?
Wszystko na to wskazuje. Dlaczego pytasz?
Stary, nie pamiętasz, ile twój staruszek miał z nim problemów?
Bez przerwy znikał i chodził na jakieś podejrzane spotkania.
Dlaczego mi nigdy o tym nie powiedziałeś?
Żeby mnie Jorn obił? Dziękuję ci bardzo. To spokojny człowiek, o ile nie nadepniesz mu na odcisk.
Zatem niewykluczone, że Jorn należał do Wodnego Kręgu, a pierścień, który nosił, wcale nie był zwykłą błyskotką. Po przybyciu na Archolos nie miał pojęcia, że jego organizacja jest rozpracowywana przez Volkera, to też nosi swój pierścionek, jak gdyby nigdy nic. Częściowo za przemianę Marvina odpowiadał również jego brat. Gdyby nie nosił pierścienia z akwamarynem, to najprawdopodobniej nigdy nie doszłoby do porwania i braci czekałaby zupełnie inna historia. Kessel, najważniejszy członek Wodnego Kręgu, który nieustannie próbuje nakłonić magów wody do powstrzymania Volkera, jednak bez skutku. Zatem wraz ze swoją organizacją próbują rozpracować lichwiarza oraz dowiedzieć się, co się dzieje z porywanymi przez niego ludźmi. Niemalże odnajdują magazyn, wówczas to Kessel zaczyna szpiegować Marvina zaraz po tym, jak ten rozpoczął współpracę z lichwiarzem. Początkowo przywódca Wodnego Kręgu sądził, że brat Jorna bierze aktywny udział w zwalczaniu członków Wodnego Kręgu, więc zwyczajnie nie mógł mu zaufać. Jednak gdyby nie kierował się swoją obsesją na punkcie Volkera, to może Wodny Krąg zdołałby uratować wiele niewinnych ludzi przetrzymywanych i katowanych przez siepaczy lichwiarza, w tym Jorna. Dodatkowo, gdyby potrafił zapanować nad swoimi ludźmi, to Jon nigdy nie przeprowadziłby samodzielnego zamachu na Volkera. Wówczas to nie doszłoby do zamieszania w mieście i udałoby się zająć magazyn lichwiarza, co skutkowałoby ocaleniem sporej ilości więźniów. Kessel, podobnie jak niektórzy, przez swoje decyzje przyczynił się do przemiany Marvina, lecz nie miał o tym zielonego pojęcia. Na koniec warto wspomnieć, że Marvin został tak naprawdę zdradzony przez pozostałych mieszkańców miasta. Wpływowi obywatele uznali, że ktoś taki jak właśnie Marvin zagraża ich interesom politycznym, to też postanowili podjudzić pozostałych mieszkańców. Żeby się go pozbyć, postanowili obarczyć go winą za współpracę z Wilczymi Synami. Nowe prawo było dość surowe. Jeśli ktoś współpracował z Ulrykiem, to od razu stawał się winny zdrady. Wśród mieszkańców nadal dominowała nienawiść do Wilczych Synów, jak i ich współpracowników, więc zasługi dla miasta nie miały znaczenia i tak Marvin musiał zostać skazany. Najważniejsza osoba króla na wyspie, czyli Roderich, nie był w stanie przeciwstawić się wściekłemu tłumowi, ani też nie był gotów łamać nowego prawa. Magowie wody? No cóż, znowu się nie popisali. Po tym wszystkim, co zrobił Marvin, to i tak spotkała go nienawiść ze strony mieszkańców Archolos, co również wpłynęło na jego przemianę. Po wydarzeniach na Archolos Marvin przechodzi przemianę, ale nie staje się jeszcze znanym nam zimnym blizną. Protagonista w nowej rzeczywistości zakłada, że już nikt się nim nie będzie wysługiwać i jedyne, czym się będzie kierować, to własny interes. W trakcie zsyłki do Górniczej Doliny poznaje innego skazańca, Gomeza, z którym to podejmuje współpracę. Gomez staje się de facto mentorem jeszcze młodego Marvina i finalnie przypieczętowuje jego przemianę w bliznę.
Mając za wzór kogoś tak bezwzględnego oraz zakochanego w sobie jak Gomez, Marvin po wszystkim, czego doświadczył na Archolos, finalnie staje się blizną i wraz z pozostałymi magnatami staje się jedną z ważniejszych postaci pod magicznym parasolem. I oto ludzie, którzy pośrednio bądź bezpośrednio wpłynęli na przemianę Marvina. I jestem ciekaw, kto waszym zdaniem przyczynił się do niej najbardziej. Piszcie w komentarzach, a my widzimy się już niedługo. Zatem trzymajcie się, cześć!
No to witamy na pokładzie.